No i tak zaczynamy od sprawdzenia statusu. Czy faktycznie sterownik jest zablokowany, bo różnie to bywa. Także mamy już podłączony, tutaj mam podłączoną taką kostkę do tego programu i tu mam włączony program. To właśnie Renówek. No i sprawdzimy status. Żeby status sprawdzić, trzeba tu kliknąć. Tu, tu. Klikamy, no i czekamy. Jak widać, info jest zablokowane. Także bierzemy się do roboty. Będziemy teraz y, odczytywać tutaj tę, tą pamięć. Tą pamięć odczytamy, przeprogramujemy, wstawimy emulator. No i będzie info wyłączone. Zaczynamy. No i tak mamy podłączone i teraz odczytujemy całą mapkę. Także idzie. W niektórych modelach trzeba było po prostu pamięć, ale to jest dość dużo roboty. A tutaj za pomocą takiego programu, tutaj nam mruga, no i tutaj się odczytuje. Jak się odczyta, to przeprogramujemy tak, żeby nam emulator zadziałał. No i wtedy wgramy przeprogramowane mapkę całą. Także idzie, czekamy. No, jeszcze tam parę procent. Tyle odczytało. Teraz zapiszemy sobie. No i tak mamy już całą mapkę przeprogramowaną i teraz wgrywamy. Także czekamy chwilkę. No jest tam piętnaście procent, także czekamy. Wgra się. Jak będzie wgrany, to po prostu podłączamy emulator i później podłączymy z powrotem program diagnostyczny i zobaczymy, czy info powinno być wyłączone. Na razie czekamy. No i tak mamy już i całą mapkę mamy przeprogramowaną, emulator mamy zamontowany, podłączone wszystkie kable do emulatoru. Teoretycznie wydaje się, że już wszystko w porządku, ale na końcu sprawdzimy teraz status. Klikamy tutaj, no i czekamy. Udało się. Immobilizacja jest wyłączona. Tyle.